Przede wszystkim każdy PR-owiec powinien komunikować szybko. Często mówi się, że sprawa wyjścia obronną ręką z kryzysu to sprawa pierwszych 30 minut. To zależy od tego, kto pierwszy narzuci ramy interpretacyjne przyczyn i przebiegu tego kryzysu. Jeżeli zrobi to PR-owiec, to narzuca ramy interpretacyjne takie, które są zgodne z interesem firmy. Jeżeli firma się opóźnia, albo nie dostrzega kryzysu, albo charakteryzuje ją kunktatorska postawa, to kryzys zinterpretują media i zrobią to często w sposób, który jest dla firmy niekorzystny. To po pierwsze, szybkość. Po drugie, nie należy bać się kontaktów z mediami. Nie należy problemu zamiatać pod dywan, ukrywać go i liczyć na przyschnięcie i przeczekanie sprawy. Trzeba w sytuacji kryzysowej współpracować z mediami. One są naszym sprzymierzeńcem i sojusznikiem. Kolejna zasada działania w sytuacji kryzysu to zasada mówienia prawdy. Nie wolno wprowadzać w błąd, oszukiwać, okłamywać, przemilczeć jakieś sprawy. Trzeba o kryzysie mówić rzetelnie i otwarcie i współpracując stale z mediami, stopniowo je informować o tym, jak firma w tej trudnej sytuacji się zachowuje. Ważne bowiem jest w kryzysie uspokojenie opinii publicznej.